Na podstawie danych WHO z 2005 roku wynika, że do roku 2020 z powodów nowotworów umrze 10,3 miliona osób. Niestety frekwencja zachorowań będzie zdecydowanie większa w roku 2040, bo zwiększy się aż o 63%. Są to dane zatrważające i one na terenie Polski wydają się szczególnie ważne, gdyż w roku 2029 według Fundacji Onkologicznej Alivia co czwarty Polak będzie chorował na chorobę nowotworową, niestety 80% z tych osób umrze. To są dane, które skłaniają nas do zastanowienia, czemu jesteśmy w takim momencie i co my możemy zrobić. 90% nowotworów złośliwych jamy ustnej i części ustnej gardła stanowią raki, raki płaskonabłonkowe. 40% z tego są to nowotwory w obrębie jamy ustnej, 15% w obrębie gardła, a 25% w obrębie krtani. W obrębie jamy ustnej możliwość wykrywania nowotworów jest wysoka, dlatego gdyż obszar ten jest łatwy diagnostycznie. Niestety wykrywalność jest stosunkowo niska. Należy się zastanowić nad przyczynami być może niskiej zgłaszalności się do pacjenta i niskiej świadomości pacjentów lub też braku charakterystycznych objawów. Aż do 70% przypadków raka jamy ustnej poprzedzonych jest zmianami przednowotworowymi, takimi jak utrzymujące się czerwone lub białe plamy w obrębie jamy ustnej. Pomimo tego szacuje się, że 70-80% pacjentów z nowotworami trafia do lekarza zbyt późno. Dlatego też został opracowany Europejski Kodeks Walki z Rakiem z inspiracji Komisji Europejskiej. Ma on na celu edukację społeczeństwa na temat działań, które warto podjąć, aby ograniczyć ryzyko zachorowania na chorobę nowotworową. Składa się on z 12 zaleceń, do których większość ludzi musi się stosować bez jakichkolwiek specjalnych umiejętności. Prowadząc m.in. zdrowy tryb życia, można poprawić ogólny stan zdrowia i zapobiec wielu zgonom z powodu nowotworów złośliwych.